Trzy dni grania, szesnaście drużyn, setki akcji i ogrom emocji. Basket Cup dwa tysiące dwadzieścia sześć zamienił nasze miasto w prawdziwą stolicę młodzieżowej koszykówki. Na parkiecie walka do ostatniej piłki, na trybunach głośny doping, a w powietrzu pasja i sportowy duch fair play.
Dobiegł końca nasz trzydniowy turniej ogólnopolski e, Działdowo Basket Cup, na którym gościliśmy szesnaście zespołów z całej Polski. E, zawodniczki w roczniku dwa tysiące piętnaście, osiem drużyn oraz zawodniczki w roczniku dwa tysiące dwanaście również osiem drużyn, co łącznie dało prawie dwieście pięćdziesiąt zawodniczek. Graliśmy na dwóch halach sportowych. Bardzo dziękuję dyrektorowi Nonciowi za udostępnienie obiektu na ulicy Grunwaldzkiej oraz na naszej domowej hali przy ulicy Polnej w Szkole Podstawowej numer cztery. czterdzieści spotkań przez trzy dni, ośmiu sędziów, bardzo dużo ludzi zaangażowanych w turniej, tak aby to wyglądało na wysokim poziomie, do którego zdążyliśmy wszystkich przyzwyczaić, bo nasz turniej ma bardzo dobrą renomę w Polsce i bardzo chętnie przyjeżdżają do nas drużyny. Nie ukrywam, że gdybyśmy mieli większe obiekty noclegowe, to byśmy mogli zrobić dwa razy większy turniej jeszcze, więc jedynie ogranicza nas ilość miejsc noclegowych. Oczywiście turniej nie odbyłby się bez y, wsparcia i finansów, bo one są niezbędne przy takiej organizacji, więc z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję władzom naszego miasta za wsparcie tej naszej sportowej inicjatywy oraz oczywiście wszystkim sponsorom i osobom, które dołożyły swoją cegiełkę, nie tylko finansową, ale, ale materialną w postaci jajek, chleba. To wszystko jest potrzebne, żeby te dwieście pięćdziesiąt osób tutaj przez trzy dni ugościć. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Bardzo się cieszę, bo po długiej przerwie udało się wygrać nasz turniej. To jest dla mnie niesamowite uczucie. Po piętnastu latach od ostatniego sukcesu, kiedy z chłopcami udało się wygrać mecz po pamiętnym finale ze Spójnią Stargard Szczeciński. Tym razem dziewczynki z rocznika dwa piętnaście, z którym już pracuję trzeci rok, zwyciężyły y, wszystkie mecze w turnieju, bez żadnej porażki, po-, przeszły jak burza, więc udało się zająć pierwsze miejsce w ósmym ogólnopolskim turnieju Działdowo Basket Cup.
Z ogromną radością wyjeżdżamy z turnieju z Działdowa po bardzo emocjonującym meczu, gdzie udało nam się wygrać z gospodarzami turnieju. Dzięki temu zajęłyśmy pierwsze miejsce. Bardzo dobre przygotowanie organizacyjne, super nagrody dla dzieciaków. Myślę, że wyjadą stąd szczęśliwe, nie tylko mój zespół, ale i także inne zespoły. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnej edycji.
Weekend pełen emocji właśnie zakończył się ósmy ogólnopolski turniej koszykówki dziewcząt Basket Cup dwa tysiące dwadzieścia sześć i chcę powiedzieć, że był to turniej na bardzo wysokim poziomie. Moje serce się raduje, dlatego że Drugie i pierwsze miejsce zajęły drużyny z Działdowa. Ten turniej był rozgrywany w dwóch rocznikach. No i chciałem tu podziękować organizatorom za to, że jeszcze chce im się w tych trudnych czasach organizować takie ogólnopolskie imprezy, które znane są praktycznie w całej Polsce. Mam nadzieję, że będzie to kontynuowane. Tutaj chylę czoła przed pracownikami, pracownikami szkoły podstawowej numer cztery, a przede wszystkim przed organizatorami. Mam tutaj na myśli panią Sylwię Raczyło, pana Mariusza Pietrzaka i pana Kubę Pietrzaka. Wielki szacun i myślę, że w przyszłym roku również będziemy kibicować i będziemy cieszyć się ze zwycięstwa naszych działdowskich drużyn.
Wielkie brawa dla zawodniczek, trenerów, organizatorów i kibiców. Bez Was ten weekend nie miałby takiej mocy.